Toprent wypożyczalnia samochodów Końskie mieści się przy ulicy Fabrycznej 5 w Końskich i oferuje całodobowo krótki i długotrwały wynajem samochodów dostawczych dziewięcioosobowych oraz osobowych. Wynajem możliwy jest z kierowcą lub bez. Telefon kontaktowy 722 012 002. Do wynajmu zaprasza prowadzący tę działalność Paweł Druszcz. W ofercie przedsiębiorstwo posiada wiele samochodów różnych marek. Każdy typ od małego pojazdu do dużego busa. Wypożyczenie odbywa się bez opłaty kaucji. Dodatkowo firma świadczy także każdego rodzaju usługi transportowe, choćby związane z przewozem osób, również na dalsze trasy po terenie całej Polski. O szczegóły należy pytać pod numerem 722 012 002.
W poniedziałek uroczyście wbito pierwszą łopatę pod budowę nowego publicznego przedszkola w Rudzie Malenieckiej. W wydarzeniu uczestniczyli przedstawiciele władzy centralnej, powiatowej oraz gminnej.
W tej chwili nasi najmłodsi mieszkańcy uczęszczają do przedszkola, które powstało w latach 70., stąd też warunki są na obecną chwilę nie najlepsze, bym powiedział. W związku z tym jakiś czas temu, a dokładnie 4 lata temu, podjęliśmy decyzję jako samorząd gminy, aby nabyć działkę, na której stoimy właśnie, na której chcielibyśmy wybudować budynek nowego, nowoczesnego przedszkola.
Start realizacji ważnej inwestycji to powód dla dumy dla lokalnej szkolnej społeczności.
Wreszcie ten moment, kiedy możemy się cieszyć. Warunki w obecnym przedszkolu są słabe. Staramy się jak możemy, ale jednak czekamy z utęsknieniem na piękny nowy budynek, nowoczesny, wyposażony, spełniający wszystkie wymagania.
Będzie tych uczniów w przedszkolu?
No myślę, dla ilu? No myślę, że około 60, ale też pan wójt przewiduje, że być może będzie jedno pomieszczenie dla żłobka, czyli dla takich dwulatków.
W maju ubiegłego roku projekt przedszkola został pozytywnie zakwalifikowany do rządowego dofinansowania Polski Ład. Całkowity koszt budowy wraz z wyposażeniem wyniesie nieco ponad 8 milionów złotych. Zdecydowana większość środków pochodzić będzie ze wspomnianej rządowej dotacji.
Chciałem gorąco podziękować panu wójtowi za to, że władze gminy pomyślały właśnie o takiej inwestycji i skorzystały z najlepszego instrumentu wsparcia dla samorządów terytorialnych, jakim jest rządowy fundusz Polski Ład, w ramach którego realizowany jest między innymi projekt inwestycji, program inwestycji strategicznych.
Inwestycji włodarzowi gratulował też starosta konecki.
Widzimy, że tu mamy piękny kompleks. Będzie przedszkole, jest szkoła, jest hala, są boiska wielofunkcyjne. Także gratuluję i w imieniu mieszkańców powiatu bardzo dziękuję.
Przedszkole ma mieć powierzchnię 900 m2, a oprócz sal zajęć znajdą się w nim zaplecze kuchenne, administracyjne, pokój zajęć sensorycznych, gabinety dla specjalistów oraz szatnie. Za roboty odpowiadać będzie przedsiębiorstwo Permir z Kielc.
Umowny termin jest 18 miesięcy, natomiast planujemy skończyć go w przeciągu 12 miesięcy.
Wszystko wskazuje więc na to, że dzieci z gminy Ruda Maleniecka z nowego przedszkola będą mogły korzystać już od początku roku szkolnego 2024-2025.